Cześć wszystkim, tutaj Stasiu T V i, i dzisiaj zaczynamy kolejny film z hejterką. Widzowie, dzisiaj widzowie zobaczymy kanał hejterki, ponieważ hejterka otworzyła kanał na YouTube. Pewnie wiedzieć, wiecie to już. Już mnóstwo os-, jedna osoba gra w, hej, w grę hejterkę, to do niej dołączymy od razu. Widzowie, wczoraj szukałam sekretów, ale nic nie mogłem znaleźć. To jest na Erciowi musimy zostawić ile jeszcze. Już, czekajcie widzowie. Ach, dawaj, wychodź, wychodź. O, wyszłam. Ile jeszcze? Ty jeszcze, widzowie, dalej pięć dni zostało Erciowi. Za chwilę cztery dni mu zostaną. No dobra, widzowie. Licznik dalej oblicza. Widzowie, dzisiaj się pojawi film z prawdziwego życia z Erciem, jak, bo wiadomo, Ercio się prowadził z twojego domu do jakiegoś małego domku, no bo się mega wystraszył, że hejterka do, go dodała. Ercio ma zmienioną nazwę na... Czekaj, jak on się nazywał? Prawdziwy Ercio się tak nazywał. Dobra, ale wejdźmy tutaj. I pytanie, czy tutaj się coś zmieniło? Do... Ostatni upgrade latarka była. I więcej troszkę dodanego. Musimy tutaj szukać. Tam jest ta hejterka w ogóle. Ona się robi coraz straszniej. I w ogóle widzowie, to wygląda mi na takie złoto. Ta skrzyneczka. No naprawdę to wygląda na złoto. Ale ona nic nie robi. Wiecie co, widzowie? Ciekawi mnie to, że patrzcie, tutaj można przejść, ale tutaj już nie, więc coś mi tutaj brzydko pachnie. Widzowie. Pachnie mi coś tutaj brzydko. Ty potem też możesz przychodzić, tylko po tym papierze nie da się. Z tą szafką otwartą się nie da. Są te dźwięki. Dalej się nie da, widzowie, niestety. To nie wiem. Widzowie, czy znaleźliście jakiś sekret, to mi piszcie na społecznościach jakiejś tam z hejterką. Widzowie, bo ja nie wiem, o co tutaj chodzi dalej. Dzisiaj będziemy reagować no, na filmy hejterki. Straszny, dzisiaj się pojawi też nowy. I w ogóle da się tutaj przychodzić. I czy tutaj coś jest? Może ta lampka coś oznacza? Kliknę ją kilka razy. Nie, nic nie robi.
Ciekawe, kiedy będzie nowy, bo aktualizacja w ogóle w tej grze. O, i to jest najstraszniejsze coś. Hejterka dalej tu pracuje nad Erciem, widzowie. Patrzcie, jakie to straszne. O, nie mogę na tego Ercia patrzeć, widzowie, to jest straszne. Tu hejterka pewnie jest na komputerze Ercia i usuwa mu kanał, że chyba hejterka się włamała do domu Ercia i tutaj zawiesiła go i się Ercio opętał. Tutaj hakuje komputer jego. Nie, usuwa mu kanał. I gdy tutaj wejdziemy, to prowadzi nas tutaj i w ogóle. I tu jest, nie, mój kanał! I dalej, nie smuć się. Pamiętaj, że nie jesteś sam. Zawsze będę przy tobie i normalnie Ercio leży z krwią. A za tym jest YouTube hejterka podłoga Ercia, widzowie. Takie coś hejterka zrobiła, dlatego widzowie. W tym odcinku reagujemy na filmy hejterki. A ile jeszcze minut? Dobra, widzowie, sporo jeszcze minut, widzowie. Więc choć musimy na początku wejść na ten kanał hejterki. To jest jej kanał. Ja ją jakby co subskrybuję, żeby być na bieżąco. Patrzcie, hashtag team hejterka. Normalnie. Dołączyła piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To obserwator szybciej stworzył swojego. I spotkanie z Erciem jest bardzo popularne. No widzowie, widać, że to jest takie straszne. No dobra widzowie, zaczynamy od spotkania z Erciem. Dobra, jakaś tutaj reklama. Widzowie, ja tutaj napisałem komentarz o zostaw Ercia albo ci zgłoszę do Robloxa. I ktoś mi odpisał, o nie, boję się, że się boi. Czemu się boicie? Zaczynacie. Patrzcie, jaki tu straszny dźwięk w ogóle, widzowie. Wy to słyszycie? O, hejterka wchodzi do baru. Ej, w ogóle tutaj są, widzowie, pieniądze nawet. Tutaj, koło Ercia. Widzowie, o tutaj leżą pieniądze. Jeszcze tam jakaś zabawka Robloxa z, za hejterką. Czyli nubka. Normalnie. Jakieś tam płyty są, talerz. Naprawdę są w baru. Takie spotkanie z Erciem. Teraz będzie coś strasznego. Patrzcie, jaka straszna muzyczka się zrobiła i... I normalnie wywaliła Ercia z baru.
Przygląda się mu. Patrzy, czy nie żyje. Ale okazuje się, że żyje. Dobra, Ercio się budzi. Próbuje wstać, ale... O nie, widzowie, teraz to będzie straszne, uważajcie. Patrzcie, i... O nie, i zabiła Ercia. Aż mu krew z głowy leci, widzowie, widzę. Małe kropeczki czerwone. O, widzicie? Straszne, normalnie zabiła Ercia. To jest mega straszne, widzowie. Kamera patrzy. Dobra, i co? Normalnie ucieka. Hejterka sobie stąd idzie. Normalnie. Uciekła do jakieś straszne miejsce. Masz siedem dni. Ma Ercio siedem dni, ale tak naprawdę już nie ma. Następny film, zawsze jestem przy tobie. To krótki. Taka muzyczka i w ogóle kamera się tak obraca, widzowie. Patrzcie, tutaj stoi hejterka. Jakieś radio i krzesełko niebieskie. Na nim pojawi się Ercio. O, jest! Co mu się coś dzieje? Chyba ma atak serca. Teraz Ercio zniknie. No, znika. Zniknął. To jest straszne, widzowie, naprawdę. Masz sześć dni. Erciowi zostało sześć dni. Widzowie, naprawdę to jest straszne. Ta hejterka się robi popularna coraz bardziej. Dobra, ale teraz niespodzianka dla Ercia. To jest jeszcze straszne. Widzowie, ja tutaj też napisałam komentarz. Nikt jego jeszcze nie e, lajkował. Napisałam tutaj. Dobra, pisałam, masz dwie dni, żeby zostawić Ercia w spokoju, albo zgłoszę cię do Robloxa i powie, że zagrażasz Erciowi i że chcesz go zabić. O tak, żeby ją wystraszyć, napisałam, widzowie. Ona po prostu chce zniszczyć Ercia, albo go raczej zabić, bo powiedziała, że ma siedem dni, a jak nie usunie za się minie siedem dni, to zginie. Normalnie, że chce go zabić. Lajkujcie, żeby widział, nie zmuszam. Dobra, ale widzowie, oglądamy teraz ten film. Zaczynamy. Tu jest Ercio, jakiś, w jakimś, no nie wiem, w takim faj, w takim domu tam są ludzie. Normalnie, w tak, na takim przyjęciu urodzinowym można powiedzieć, albo na jakimś festynie tutaj wieczorem. No i co, idzie se do drzwi. To jest najnowszy film hejterki. Wchodzi.
O, ma taką straszną zabawkę e, nuba. No dobra, kładzi się. A z drzwi wychodzi hejterka. Uuu. Masz pięć dni. Widzowie, jeszcze wam zapomniałam pokazać opisy, ale dobra, zacznijmy od tego. Hmm. Tutaj jest napisane: Ercio, wiem, że przeprowadziłeś się z mieszkania do jakiegoś domku. To tylko kwestia czasu, aż go znajdę. Ona będzie go szukać. Ten opis tutaj też sprawdźmy.
Każdego dnia.
Te filmy to obliczanie, obliczanie do twojego końca, Ercio. Masz sześć dni. A tutaj
Maskara Sky High od
masz siedem dni i na usunięcie wszystkich filmów. Ale Ercio tego nie zrobi. Oby hejterka go nie widzowie nie znalazła. No dobra. Moja reakcja jest przerażająca. Nie no, naprawdę jest straszne. W sumie te animacje fajne, ale... Nie, nie, wcale nie fajne. Nie fajne, widzowie, ja nic nie mówiłem. To są straszne animacje. No fajne troszkę, no dobra, powiem, że fajne i troszkę straszne. Dobra, oceniam kanał hejterki cztery na dziesięć. No niestety, jest głupia. No i to jest moja cała prawda. Dobra. Dobra, widzowie, teraz musimy, no, przejść na Robloxa. No nie wiem, widzowie, wyjdźmy. Widzowie, jeszcze wczoraj grałem w miejsce obserwatora podłoga zero jeden, czyli w Place Obserwator podłoga zero jeden, bo chciałam zobaczyć. Ale chyba nic tam nie ma, dobra. Sześć osób gra w hejt, tą grę, drugą hejterki, pierwszą grę Place. No dobra, widzowie, ale mi się wydaje, że tutaj nic powinno nie być. Są same jumpscary porozstawiane. O, bo, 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 bo. Jezus, jak, jak prawie zawału dostałem. Widzowie, i wiecie, jak się dostać do drugiej gry? Wystarczy, że podejdziecie do tego płota tam. Poczekacie i już po przenieść was do tej strasznej drugiej gry. Zniszczę Ercia i w kominku przerażający Ercio. Widzowie, dziwne jest to, że sp- gdzie sprawdzałam, gdzie są skrzynie. Nie, widzowie, byłem tam po skrzyni, bo tam wiem, że na tych górach w jednej skrzyni nie powinno być no bieganie, ale tam już nie było, widzowie. Tylko jest lat, latarnia. To czemu tak? Pewnie, żeby nie można biegać. Kiedyś to, widzowie, miałem tą, tą szybkie bieganie i mógł, mogłem tutaj na tej gierce biegać. Ale teraz to mogę tylko chodzić. Mm. To smutne.
Biedny Ercio. Coraz więcej kłopotów. Ma pięć dni. Nie może Ercio usunąć kanału. Ja bardzo za nim tęsknię. Nie, nie chcę, żeby usunął. Czemu taka hejterka jest najpierw obserwator i teraz hejterka? Niebezpieczeństwo. No i taka reakcja na moje filmy, widzowie. Więcej tutaj chyba nic nie ma. Nie, nic nie ma. Licznik dalej oblicza. Dalej oblicza, widzowie. Nie wiem czemu. Ciekawe, co się... I widzowie, czy wy w ogóle wiecie, co się stanie, jak on wybije na zero? Może ta gra wtedy zostanie usunięta, albo to wtedy hejterka, gdy znajdzie ten domek Ercia, to wtedy przyjdzie do niego i zniszczy Ercia. <gasps> O, no, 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 no. Ja bym tego nie chciał, widzowie. Albo na tej gierce będą się pojawiać, będą takie haki straszne, lagi jakieś mega. I nas wywali z tej gry, widzowie. Licznik dalej oblicza, nie wiadomo, widzowie. Nie wiadomo, nie wiemy, co dalej robić z tą hejterką, jest mega przerażająca i nie wiemy, co robić dalej, więc no naprawdę, może kogoś to, może poprawię sobie humor i ktoś będzie chciał mnie dodać. No może fanka Arcia albo... Dobra, kodem sik kropka p l. Dobra, jest nowy znajomy, no i to mi poprawiło humor. No dobra, widzowie. W takim razie to jest już na tyle w tym filmie. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach z hejterką. Trzymajcie się i lepiej zdobędźmy więcej informacji. No to